Operuję taką kamerą, a nie wielkimi sprzętem, nie mam wózkowego, nie mam operatora i innych ludzi, tylko wchodzę, robię to sam, ale jednocześnie kieruję tymi wszystkimi ludźmi. A, no, jakby wideo YouTube'owe nakazuje, żeby samemu nauczyć się tego wszystkiego. Jeżeli się chce wejść na pewien poziom zaawansowania filmów, trzeba już mieć tą pamięć do tego, co się chce w filmie uzyskać, już wcześniej wyćwiczoną. Ten film musi mieć już wcześniej koncepcję. Ja przychodząc na plan, oczywiście mogę sobie zaimprowizować jedną czy dwie sceny, ale już doskonale wiem wcześniej, jak porozmawiać z tymi ludźmi, żeby ich nastroić do tego, żeby oni zrobili dokładnie mniej więcej to, co ja chcę. Oczywiście co do centymetra nie będą robić tak, jak chcę, ale żeby, nie wiem, stali przy komputerze, nie wiem, powiedzieli mniej więcej to, oczywiście swoimi słowami. I staram się, żeby było jak najmniej poprawek, dubli i tego typu rzeczy, bo to zawsze bardzo jakby stresuje ludzi i za każdym razem wychodzi gorzej. Więc tutaj jakby staram się być takim przyjacielem, a nie takim katem, reżyserem, który po prostu tych wszystkich aktorów ustawia i każe im coś robić. Oczywiście stara szkoła operatorska czy montażowa powie, że nie montuje się w takt muzyki, nie robi się jump cutów, a ja odpowiem ok, ale jump cuty pierwsze, które mogliście zobaczyć, były w filmie Bullitt na przykład. To było, o, o ile się nie mylę, ponad czterdzieści trzydzieści lat temu, tak więc szkoła amerykańska już dawno jakby stosowała tego typu kamery, tylko te wszystkie kamery, e, ujęcia zostały zminimalizowane, e, jakby proces uległ przyspieszeniu, coraz więcej ludzi ma dostęp do kamer właśnie, e, do programów montażowych i dlatego to się wszystko zmienia. E, tak jak mówię, tutaj trzeba wyważyć w internecie, e, ilość tak naprawdę sprzętu, jego wartość do tego, co chcemy jakby zrobić, bo wiele filmów właśnie a, próbuje być doskonałe w każdym calu, ale to nie wychodzi, tak, bo ten film nie ma w żaden sposób swojej duszy artystycznej, tak. No ja coś tam oddaję, no artystą nie jestem, ale staram się oddawać w filmie emocje, bo jeżeli są te emocje, to ludzie chcą to po prostu oglądać i ten film L G, który zrobiłem, czyli Wjazd na chatę, mimo że to jest Mordor, tak, miejsce, które jest nieatrakcyjne dla ludzi, obejrzało prawie sto czterdzieści tysięcy ludzi, mimo że to jest korporacja i nie, nic ciekawego.